Dzień dobry. Mam na imię Klaudia, nazywam się Gizy Szczap, jestem psychologiem. Chciałabym Wam dzisiaj przeczytać bajkę, którą sama napisałam. Zastanawiam się, czy będzie się Wam podobała. Jackowe wakacje. Wreszcie wakacje, nareszcie nikt nic ode mnie nie chce. Rozmarzył się Jacek. Nic nie muszę. Nie muszę się uczyć i nie muszę udawać, że to lubię. To siedzenie w szkole i słuchanie mądrości nauczycieli jest lekko denerwujące. Myślał, patrząc na bawiące się obok bloku dzieci. Maluchy. Tym to dobrze, zauważył z zazdrością. Mam już prawie 11 lat i niektórzy dorośli mówią, że to dużo, a inni, że to mało. A właściwie to mówią tak w zależności od tego, co ma się wydarzyć i czy coś im pasuje, czy nie. Obruszył się w myślach Jacek. Jak chciałem wczoraj iść do kolegi po 20, to byłem za mały. Ale jak miałem oddać swój ulubiony mały samochodzik Michałowi, byłem za duży. Zezłoszczony Jacek cisnął o podłogę trzymaną w ręku gazetą, aż spadła na nią z plaskiem. Jacku, co się stało? Zawołała z kuchni mama. Nic, nic, gazeta mi upadła. Mruknął Jacek, podnosząc gazetę i kładąc ją na biurku. Mógłbyś zająć się przez chwilę Michałkiem? Zapytała mama. Muszę dokończyć gotowanie. Michałkiem, srałkiem, zamruczał cicho Jacek, ale głośno, z nadzieją w głosie, że nie będzie musiał tego robić, odpowiedział. A muszę? Oczekiwał zapewnienia mamy, że sama się nim zajmie. Musisz. Ile razy się zajmowałeś nim od początku wakacji? Zrób coś dla nas, a nie tylko wymagaj, biadoliła mama. No tak, najlepiej usiąść przed ekranem komputera albo z telefonem w ręku i grać. A obowiązki w domu? Żadne, zrzędziła nadal. A potem chciałbyś, byśmy my coś dla ciebie zrobili. Byśmy z tobą gdzieś pojechali, coś ci kupili. Mama nie przestawała narzekać. No dobra, już dobra, idę do niego. Mruknął Jacek i wolno zaczął się przesuwać do pokoju brata. Ale tylko na chwilę, zapowiedział. Dobrze, dokończę tylko gotowanie obiadu i zajmę się nim sama, odpowiedziała zrezygnowana mama. Myślałam, że jak będzie miał wakacje, to chociaż z Michałkiem mi pomoże. Ale nie. Nie mogę na niego liczyć, jak myśmy go wychowali. Z takimi niefajnymi myślami wróciła do pracy, do gotowania między innymi ziemniaków. Zrobiła to we właściwym momencie, bo ziemniaki już planowały wyjście z garnka. Jacek dowlókł się do pokoju Michałka. Stanął w drzwiach i przyglądał się bratu. A on ma dobrze, westchnął, patrząc, jak malec bawi się samochodami na podłodze. Wszystko to moje samochody, pomyślał rozeźlony. Nikt mnie nie zapytał, czy mu pożyczę. Wszyscy uznali, że skoro się nimi nie bawię, to on może. I to kazanie babci. No co ci się stanie? Ubędzie ci tego samochodu? Przecież on jest malutki, nic nie zrobi. Tak, nic.
Zezłościł się Jacek. A to urwane koło przy modelu Subaru, a ta kierownica połamana w Oplu? Przypominał sobie. Kocham go, kocham Michała, jest taki milusi. Nie wyobrażam sobie bez niego życia, ale... Zastanowił się. Wiem, on jest mały, nie ma jeszcze 3 lat, nie chciał mi przecież tego celowo zrobić. Nie wie, że to się psuje, ale dlaczego każą mi się dzielić z nim czymś, co zbierałem przez tak długi czas? Gdyby chociaż zapytali, gdyby pozwolili mi zadecydować, ale nie. Kazali i już. A jak płakałem ze złości, to się jeszcze ze mnie śmiali, że zachowuję się gorzej niż Michałek. Jacek usiadł na podłodze obok Michała. Ten, gdy tylko zobaczył w pobliżu starszego brata, od razu zaczął dla bezpieczeństwa przeraźliwie krzyczeć. Co się tam dzieje? Zawołała z kuchni mama. Nie możesz go zostawić? Zwróciła się do Jacka ze złoszczonym tonem. Ale ja... Zaczął chłopiec. Co ja? Co ja? Znowu go pewnie zaczepiasz. Znowu mu coś zabierasz. Krzyczała mama coraz głośniej. Skaranie boskie z takim dzieciakiem. Czy ty za grosz nie masz wyczucia? Masz już prawie 11 lat. Powinieneś zrozumieć, że Michał jest młodszy. Mówiła z wyrzutem mama, ciągle krzątając się po kuchni. Ale ja... Próbował Jacek coś wyjaśnić. Nie mam ochoty tego słuchać, oświadczyła mama. Masz się nim zająć tak, by nie płakał. Już, bo jak nie, to do końca wakacji nie będzie komputera. Powiedziawszy to, wróciła do pyrkających na gazie ziemniaków. Ciekawe, jak to zrobić, pomyślał Jacek. Młody cały czas się drze, nawet jak mu nic nie robię. Ale fakt, może i mama ma trochę racji. Do trochę go do tej pory zaczepiałem. Na myśl o tym, jakie psikusy płatał młodszemu bratu, Jackowi zaświeciły się oczy. Najlepsze było to, przypomniał sobie, sadowiąc się na podłodze bliżej Michała, jak mu przykleiłem kawałek gumy do buta. Kleił się i nie mógł oderwać nogi od podłogi. <laughs> Ale śmiesznie to wyglądało. Na samo wspomnienie Jacek głośno się roześmiał. Michał przerwał pasjonujące przesuwanie samochodzika i zaczął przyglądać się bacznie zachowaniu brata. Ale ponieważ nie zauważył niczego niepokojącego, wrócił do jazdy autem i wydawania głośnego brm, brm. No i nie można tak zawsze? Jacek usłyszał głośny, zadowolony pomruk mamy. Wiedziałam, że jesteś starszym bratem, a nie głuptasem. Tak, tak, zamruczał pod nosem Jacek i wrócił do swoich myśli. Co mówiłeś? Mama wychyliła się za drzwi kuchni. Nic, nic, odpowiedział wymijający Jacek. A swoją drogą to zastanawiające, że taki mały człowieczek jest w stanie tak dorosłych poustawiać, pomyślał, patrząc na rozbawionego brata. I to tatę, który czasami jest surowy, i mamę, która niekiedy krzyczy. No a z babciami, z dziadkami to robi dosłownie wszystko. Pchi, ja też bym tak umiał. Nic nie robić, tylko jeździć samochodem, paplać byle co i z bekiem wymuszać to, co bym chciał. Rozmyślał wciąż, obserwując niczego nieświadomego brata. Dziwne. Co ci dorośli w nim widzą? Mnie każą być zawsze wyrozumiałym i ustępować. A niby dlaczego? Zastanawiał się. Ja też lubię lody owocowe, a jak chcę dostać więcej, to mówią mi, że musi wystarczyć dla Michała. Nie. Stanowczo nie mogę się zgadzać na takie zachowanie brata. Od dzisiaj to ja będę rządził.
Jacek przez większość dorosłych postrzegany był jako fajny, ale nieco zbuntowany nastolatek. Chłopiec był raczej małomówny, niechętnie się zwierzał, miał paru kolegów, nie miał przyjaciół. Sprawiał wrażenie starszego, choć miał dopiero 11 lat. Chłopiec dbał o swoje przedmioty, bardzo je lubił, szanował je. Do czasu pojawienia się Michała był swego rodzaju królem. Miał mamę i tatę dla siebie. Byli tylko dla niego. Od chwili narodzin młodszego brata wszystko się zmieniło. I nie o to Jackowi chodziło, że Michał miał inne zabawki, że dostawał coś, czego on nie otrzymał, ale chodziło mu o uwagę rodziców i innych dorosłych. Oni, w ocenie Jacka, widzieli tylko, jak dokuczał Michałowi. Zupełnie nie dostrzegali, że potrafi fajnie się bawić z bratem, czyta mu czasami bajki. Nie, tego już nie widzą, myślał rozżalony. A jak chcę, by mama czy tato przyszli do mnie wieczorem, mówią, że jestem już duży, a gdy tego samego chce Michał, to zawsze są. Pogrążony w niewesołych myślach Jacek przyglądał się Michałowi, który ciągle jeździł samochodzikiem po podłodze, robiąc przy tym dużo hałasu. <laughs> Ile on tak może? Zastanawiał się Jacek. Takie zajmowanie się bratem to strasznie nudne zajęcie. Chciałem wyjść pograć z kumplami w piłkę, ale nie. Michałek Jacek nie dokończył w myślach zdania, bo nagle zauważył, że Michał robi się siny i nie może złapać oddechu. Przerażony podbiegł do niego. Michał, Michał, co się dzieje? Krzyczał. Mamo! Zawołał. Coś się Michałowi stało. Mamo! Próbował wziąć brata na ręce, ale nie mógł. Michał trzepotał rękoma, oddychał jak ryba. Mamo! Zawołał ponownie, lecz mama nie reagowała. Mamo! Krzyczał coraz głośniej Jacek. Ta nie słyszała go jednak, zajęta przestawieniem garnków w szafce z jednego miejsca na drugie. Radio w kuchni grało, zupa prykała na kuchence, mama podśpiewywała. Jacek, widząc, że nie uzyska pomocy ze strony mamy, sam wziął nieco na siłę brata na ręce i spróbował go przytrzymać. Sekundy mijały, nie udawało mu się. Nagle zaczął stukać Michała po plecach między łopatkami. Przypomniał sobie ze spotkania z ratownikami medycznymi, że to podobno działa, kiedy ktoś się zakrztusi. Nagle jak z procy z gardła chłopczyka wyskoczyła zielona kuleczka. Michałek rozpłakał się bardzo głośno. Jacek! Co się tam do diaska dzieje? Mama nie wytrzymała kolejnego płaczu malucha i dziarskim krokiem weszła do pokoju. Jej oczom ukazał się Jacek, klęczący obok Michała i uspokajający lekko już różowego brata, płaczącego w jego ramionach. Jacek głaskał go po głowie i pocieszał. Widok był dla mamy zaskakujący. Mama przerażona przykucnęła koło synów. Jacku, co się stało? Coś ty mu... Mama nie dokończyła, bo zobaczyła w ręku syna małą, zieloną kuleczkę. Michał się tym zakrztusił. Wyjąłem to, powiedział szeptem Jacek, nie wypuszczając brata z rąk. Jak? Co? Jak to się stało? Mama prawie płakała. Jacek wzruszył ramionami. Nie wiem. Bawił się, nagle zaczął się robić siny, to go wziąłem, stuknąłem go tu. Jacek wskazał miejsce i to wyskoczyło z jego buzi. Pokazał zieloną kuleczkę w ręku mamy.
Na ten widok Michał rozpłakał się jeszcze bardziej. Zszedł z kolan starszego brata i przytulił się do mamy. Ja tylko... Zaczął przerażony Jacek. Ja mu nic nie chciałem, mruczał. Synku, mama przytuliła Jacka, ty uratowałeś Michałowi życie, powiedziała wzruszona. On się zakrztusił groszkiem, który jadł ze mną. Ta zielona kuleczka to przecież ziarnko grochu. Musiał go mieć gdzieś w buzi. Gdyby nie ty... Mama mocniej przytuliła Jacka. Jesteś kochanym bratem. Zapłakany Michał powtórzył kochany brat, co w języku dzieci znaczy kochany brat, i również przytulił się do Jacka. Cała trójka tkwiła tak przez dobrą chwilę. Czyżbym był bohaterem? Zastanawiał się Jacek. Wygląda na to, że tak. I pomyśleć, że gdyby nie ja, to już by Michała nie było. I to byłoby straszne. Po przyjściu taty z pracy mama opowiedziała mu o całej historii. Potem zadzwoniła do znajomych, cioć, wujków, babci, dziadków. Jacek stał się rodzinnym bohaterem. Wszyscy mu gratulowali. Od tej chwili Jacek o wiele chętniej dbał o brata. Muszę to całe wychowanie wziąć w swoje ręce, myślał. Ci dorośli to nie są jednak odpowiedzialni. Oczywiście zdarzały się między braćmi nieporozumienia, ale nie były one już tak silne. Jacek zaczął zupełnie inaczej traktować brata. W końcu to on był, w swojej ocenie, odpowiedzialny za jego wychowanie. I tak to niebezpieczne zdarzenie przerodziło się w braterską relację. Mam nadzieję, że się Wam bajka podobała. Zapraszam do słuchania kolejnych bajek. Do widzenia.